Track number three. No, jedzie...
Pięć, tylko wyświetlacz jest przepalony.
Jedziemy na trening. No to k***a, jedziemy.
No siemano. <laughs> Tak się nie zaczyna filmu. Postanowiliśmy sobie ostatnio z Kamilem, założymy sobie taki zielony dziennik treningowy, YouTube'owy, żeby sobie dokumentować, co robimy, jak się przygotowujemy, jak trenujemy, co jemy, o czym gadamy, o czym żartujemy, z kim się spotykamy, z kim gadamy. Generalnie wszystko. Udokumentujemy całą drogę do sukcesu, bo mamy zamiar podbić cały świat. Że będziecie uczestnikami planowania strategii, kampanii na każde możliwe zawody. Będziecie świadkami, jak rośniemy w siłę, jak zapuszczamy brzuchy, a potem je gubimy na lato, żeby wyglądać czadowo na plaży. Tak jak kulturyści. Co dzisiaj sobie zrobimy? Dzisiaj, jako że w poniedziałek, tak ułożony jest plan, że mamy cały trójbój. A jaką to ma zasadność, to może opowie nam nasz miły Kamil. O, odwróć tę kamerę i powiedz.
Takie będzie ujęcie selfie. Zawsze robimy cały trójbój w poniedziałek, żeby nie czuć się zmęczonymi na zawodach, czyli po przysiadach. Nie mamy tego odcięcia energii, a na ciągach to chcemy umrzeć. Także taka jest zasadność tego systemu treningowego. No i lecimy dalej.
Siemano, z tej strony Viking. Powiem wam trochę o naszym treningu. Jak widzimy, Kamil sobie teraz tańczy do Bon Joviego i zaraz zaczyna właściwą część naszego treningu poniedziałkowego, czyli te ciężkie serie. Skończyliśmy rozgrzewkę, lecimy z tematem. O co w tym wszystkim chodzi? Przede wszystkim podstawową zasadą naszych treningów już od długiego czasu jest podejście, które opiera się na tym, że początek przygotowań opieramy na objętości treningowej. Robimy dużo serii, dużo powtórzeń, ciężar jest trochę mniejszy, jednak cały czas progresujemy go. Cały czas podnosimy coraz większe ciężary. W ramach jak postępujemy z przygotowaniami dalej, objętość od, ustępuje miejsca ciężarowi. Generalnie zaczynamy robić mniej powtórzeń, trochę mniej tych serii i ostatecznie ostatnie kilka tygodni przed zawodami opieramy prawie że wyłącznie na jedynkach. Na jednym podejściu, tak jak mamy na zawodach. Czyli na przykład, nie wiem, na zawodach planujemy zrobić dwieście osiemdziesiąt kilogramów w przysiadzie, to trening dwa tygodnie przed zawodami kończymy na przykład na dwieście sześćdziesiąt pięć, dwieście
Ile tu masz, Kamil?
sto dwadzieścia.
siedemdziesiąt na trzy serie po jednym powtórzeniu.
Na ile?
A tam dwójkę.
Skąd wynika różnica między ciężarami i ilościami powtórzeń między mną i Kamilem? No przede wszystkim stąd, że Kamil po pierwsze jest trochę silniejszy ode mnie, ale do czasu dojadę gościa jeszcze, zobaczycie. A po drugie z tego, że każdy z nas jest inny, potrzebujemy innego podejścia. To jest bardzo ważne, ponieważ to pokazuje, że mimo że gramy w jednej drużynie, potrzebujemy delikatnie różnych treningów. Mimo że opartych na podobnych zasadach, no to jednak one się będą zawsze delikatnie różniły. Każdy z nas potrzebuje czego innego. Moją mocną stroną na pewno będą ciągi. Kamil ma niesamowitą klatę, ma też mocniejsze przysiady ode mnie. Mamy różne słabe punkty i musimy je zwalczać. Nasz trening rozpisujemy w oparciu o różne metody. Jedną z podstawowych to jest tak zwany tonaż tygodniowy. Czyli generalnie zakładamy, ile ton trzeba przerzucić w danym tygodniu. Jest to rozbijane na serie, na powtórzenia, tak aby dopasować także to do specyfiki okresu przygotowań, objętość, siła, czy ten okres przejściowy.
Na tym filmie zdecydowaliśmy Wam się pokazać tylko yy, przysiady, ponieważ poniedziałkowe treningi póki co potrafią trwać nawet trzy godziny i szczerze mówiąc wątpię, żeby Wam się chciało to oglądać. W następnych wpisach na pewno poświęcimy też trochę czasu na yy, klatę, poświęcimy trochę czasu na ciągi oraz na ćwiczenia pomocnicze, które są bardzo ważne. Generalnie mm, wykonuje się je na mniejszych ciężarach, przykłada się do nich trochę mniej wagi, ale bez nich cały plan byłby mało skuteczny. Zapraszamy więc Was do śledzenia, jeżeli jesteście ciekawi, jak trenować skutecznie do zawodów. Śledźcie kanał, będą się pojawiały stopniowo. Mam nadzieję, że już niebawem coraz częściej kolejne wpisy z treningów, kolejne ciekawostki oraz wskazówki, jak sobie ułożyć ten plan, na co zwracać uwagę, jak trenować, żeby być najsilniejszym. I jeszcze jedno. To, co chciałbym w tym filmie Wam przekazać, to to, że nie ma żadnego uniwersalnego planu, który sprawdzi się dla każdego. Wszystkie plany typu pięć razy pięć, pięć trzy jeden, nie wiem, Westside Barbell, cokolwiek, Sheiko, Smołow. Swoją drogą gratuluję każdemu, kto wykona cały plan Smołowa na nogi. Te plany są świetne na początek, żeby zobaczyć, jak reagujemy na ciężary, żeby weryfikować, czego nam brakuje, jakie mamy słabe strony i wtedy możemy zdecydować, jak podejść do budowania siły. Dajmy na to, możemy mieć zawodnika, yy, który ma problem z głębokością w siadach. Może to wynikać na przykład ze słabości mięśni pośladkowych i dwugłowych uda.
No i w momencie, w którym uda nam się to zdiagnozować, do planu trzeba wrzucić ćwiczenia pomocnicze, nie wiem, dzień dobry, hamstring raises i tym podobne historie. W pewnym momencie te gotowe plany nie będą już działać albo będą dawały minimalne przyrosty siły. A nie o to nam chodzi. Chcemy iść cały czas do przodu i to na pełnej petardzie.